Pan pamięta bardzo dobrze te czasy, kiedy infrastruktura w Polsce była jaka była, natomiast na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat zrobiliśmy duże postępy. To nie jest dzisiaj problemem, infrastruktura.
Tak, tak, nie, ogromne, ogromne postępy. Mam, mam tu na myśli nie tylko narciarstwo, ale również łyżwiarstwo szybkie czy inne dyscypliny. W tej chwili saneczki wszyscy wspieramy, żeby udało się zbudować taki tor saneczkowy w Polsce. I, i to powinno pchnąć te inne nasze dyscypliny zimowe do, do przodu, tak jak pchnęło skoki narciarskie, bo tu naj, najszybciej po, zaczęła powstawać infrastruktura, podążając niejako za, za zainteresowaniem tym sportem w Polsce i za potem już sukcesami, które się pojawiały. Za tym poszło jak gdyby dobry klimat do tego, żeby tą infrastrukturę poprawiać i, i jakby no przyzwolenie środowiskowo-społeczne, tak bym powiedział, żeby takie jednak drogie inwestycje realizować bez pytań po co to, komu i tak dalej. No i teraz się okazuje, że, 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 to, że to nam się udało. O, takie powiedzmy klimatyczne ocieplenie, które obserwujemy od dwudziestu lat, no oczywiście powoduje pewne zagrożenia dla, dla tych sportów, które uprawia się zewnętrznie, no tu szczególnie biegi narciarskie czy, czy narciarstwo alpejskie. Skoki przetrwają, są skocznie igielitowe, generalnie trenuje się na igielicie, startuje się zimą na śniegu. Taki jest proces i tu też trzeba mieć takie obiekty. Łyżwiarstwo szybkie przetrwa. Jeżeli powstanie teraz już ta druga hala, a powstanie, bo już jest zrobiona, do łyżwiarstwa szybkiego w Zakopanem, wcześniej w Tomaszowie Mazowieckim, to, to, to w tym momencie jest też świetna baza do szkolenia sportowego tego od najniższego poziomu w górę, bo same kadry są zabezpieczone świetnie we wszystkich sportach zimowych i, i letnich też bym powiedział. Naprawdę działają już na bardzo wysokim, profesjonalnie zabezpieczonym i finansowo poziomie, także to, to jest ok. Natomiast ja, ja to tak się ciągle upominam o te doły, żeby tam ci, którzy zaczynają w danej dyscyplinie sportu, żeby już mieli infrastrukturalne warunki do tego, żeby, żeby się rozwijać, żeby trenować dyscyplinę sportu, którą, którą, do której no, się, którą się zainteresowali i którą chcą uprawiać.
To a propos dołu piramidy, zapytam pana o ograniczenia geograficzne, no bo wspomniał pan troszeczkę o problemach klimatycznych. Kluczowy jest mróz, jeżeli będzie mróz, to będzie sport. No a co z geografią? No nie jest tajemnicą, że sporty zimowe dotyczą raczej południowej części Polski, czyli przedgórza, gór, natomiast dzieciaki z centrum, z północy kraju już mają pewne problemy z tym, żeby dotrzeć w ogóle do, do takich dyscyplin.
Tak, no narciarskie generalnie, ale jeżeli chodzi na przykład o narciarstwo biegowe, tam gdzie powinien być największe, powinno być największe zainteresowanie, największy zasięg, czyli Podhale, no tam mamy krucho, bardzo krucho. Natomiast duże zainteresowanie jest tutaj na ścianie wschodniej, Białystok, Siedlce, Tomaszów Lubelski. Z Siedlec mamy najlepszego biegacza w tej chwili.
Maćka Staręgę, prawda? Kto by to pomyślał. Ustrzyki Dolne, to, to, to ta ściana w tej chwili wschodnia jest, jest takim bastionem rozwoju narciarstwa biegowego. To się nam świetnie rozwija, natomiast jeżeli chodzi o skoki, to tutaj w zasięgu tej dyscypliny sportu jest populacja około sześciuset tysięcy osób i, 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 i w oparciu o, o tradycje wieloletnie, bo stąd się biorą potem instruktorzy, trenerzy, potem wokół nich gromadzą się dzieci, pozwalają rodzice, którzy mieli w swojej rodzinie gdzieś tam kogoś, kto gdzieś skakał, uprawiał jakiś sport, wydaje się ekstremalno niebezpieczny, ale już za, są zaznajomieni z tym. I to powoduje, że całe środowisko nakłania albo inaczej popiera tą dyscyplinę sportu, bo dzieci, dzieci mamy w całej Polsce naprawdę bardzo zdolne i, i, i chętne, natomiast no, musi być ktoś, kto je pociągnie, kto kreatywnością swoich działań potem tych trenerskich spowoduje, że, że te dzieci chętnie będą chodziły na zajęcia, będą miały zagospodarowany dzień, popierają to rodzice, rodzice, rodzice to jest też taka, tak, taki bardzo element wzmacniający. Angażują się bardzo w narciarstwie, to rodzice to są najlepsi działacze w tej chwili. Angażują się w to, żeby te dzieci na treningi dowozić, żeby je zabierać, ale, no, ale też odciągać od tych innych niebezpieczeństw, które na, na młodzież czyha. To, to jest bardzo taki szeroki problem, no ale stąd poszerzenie tej, tej grupy dzieciaków przede wszystkim, ale też grupy roz, osób, również rodziców, o, o, o tych zaangażowanych do tego, żeby te, żeby te dzieci uprawiały sport, poszerzenie liczby instruktorów i trenerów, zabezpieczenie ich potrzeb takich podstawowych, no to, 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 to jest zadanie dla systemu w tej chwili, bo stamtąd potem bierzemy zawodników do kadr narodowych i, i, i liczymy na to, że właśnie w terenie te talenty tam na tych działkach się uda wykopać tych najbardziej utalentowanych, których potem już na pewno dobrze zabezpieczymy w kadrach narodowych, bo tutaj mam bardzo dobrą opinię. Zabezpieczenie ministerialne programów szkoleniowych, tych już na najwyższym poziomie, profesjonalizm, współpraca z wieloma fachowcami potrzebnymi w danej dyscyplinie sportu, to naprawdę funkcjonuje dobrze. Tu jesteśmy już, że tak powiem, w pełni w Europie czy na świecie.